Cześć, ja jestem Kuba, a to jest Od zera do WebDevelopera, czyli seria filmów, w których pokazuję Wam, jak tworzyć strony internetowe i szeroko pojęte narzędzia do tworzenia stron internetowych. Ostatnio skupiamy się głównie na JavaScriptie i na tworzeniu gry w Arkanoida z wykorzystaniem JavaScriptu. Stworzyliśmy sobie taką kolorową mozaikę z blokami, które chcemy teraz, żeby nasza piłeczka zbijała, jeżeli w nie trafi. No i będziemy sobie to dzisiaj programować. Żeby w ogóle zacząć obsługiwać te bloki, to potrzebujemy je wszystkie złapać. Czyli game blocks, nowa zmienna, na początek pusta. Jak już sobie te bloki wytworzymy, no to chcemy je złapać i chcemy zrobić z nich tablicę. Document get elements by class name. Wszystkie mają klasę block class. No i mamy nasze elementy. Jeszcze zanim zaczniemy je zbijać, to spójrzmy sobie na naszą metodę GameOver. No i w tym GameOver do tej pory tak dosyć elegancko czyścimy naszą stan naszej mikroaplikacji do takiego domyślnego. No i ja bym chciał tutaj jeszcze robić to samo z tymi blokami, więc GameBlocks for each, czyli każdy z tych bloków chce, żeby na takim bloku wywołało się remove, czyli żeby one zniknęły z kodu H T M L-owego, nie znikają z tablicy, to ważne. No i znowu chcę wygenerować nowe GameBlocks. Generate blocks. Teraz jeżeli coś zbiłem i przegram, czy gra się skończy, no to stare bloki zostaną usunięte, nowe bloki zostaną wygenerowane i zapisane do tej mojej tablicy, bo tu mam po prostu równa się. Dobra, no to możemy zacząć je zbijać. Idziemy sobie do move ball. No i teraz będziemy programować taką dosyć skomplikowaną logikę. Przy czym ona tak naprawdę nie jest bardzo skomplikowana, bo sprowadza się do tego, żeby sprawdzać pozycję piłki w stosunku do każdego z tych kwadratów. No i w zależności od tego, z której strony uderzyła w taki kwadrat, to ma się odbić w dobrą stronę. Żeby to zrobić, to użyjemy sobie GameBlocks, znowu for each i dla każdego bloku złapmy sobie też indeks tego bloku w tablicy. Czyli tutaj mamy element z tablicy, tutaj mamy jego indeks, ten indeks za chwilę nam się przyda.
Const block bounds równa się block get bounding client rect, czyli coś, co już znacie. Było tutaj, było tutaj. Łapaliśmy sobie ten bounding rect dla piłki i dla tej naszej belki na dole. Dobra, dalej jeszcze stwórzmy sobie dwie takie pomocnicze zmienne, x center i to będzie bounds x, czyli będziemy łapać środek piłki tak naprawdę, żeby sprawdzić, czy on jest między lewym a prawym końcem jakiegoś elementu. No i żeby złapać środek, to mamy lewą krawędź plus bounds offset width albo po prostu width przez dwa. Podobnie y center, y i, i tutaj damy wysokość. Dobra. No to teraz możemy sobie zaprogramować logikę. I zacznijmy od czego? Zacznijmy może od uderzenia w blok z lewej strony. Bounds right, czyli prawa krawędź piłki, jeżeli jest większa niż block bounds left i bounds lewa krawędź piłki jest nadal mniejsza niż block bounds left, to znaczy, że piłka nachodzi na nasz blok od lewej strony, bo prawa krawędź piłki już jest w bloku, czyli ominęła lewą krawędź takiego bloku, a lewa krawędź piłki, no, lewa krawędź piłki, ta krawędź po lewej stronie nie minęła jeszcze tej krawędzi, to znaczy, że piłka dopiero sobie leci na ten blok. I, no i teraz trzeba jeszcze sprawdzić pozycję góra-dół takiej piłki. Do tego wykorzystam ten Y center. Jeżeli jest większy niż block bounds top, no i tutaj ten większy jest taki mało intuicyjny, bo większy zazwyczaj byśmy się spodziewali, że to nam sprawdzi, czy jest powyżej, no to de facto sprawdza, czy jest poniżej tej górnej krawędzi, bo Y liczymy w tę stronę, w tę stronę rosną. Nie jak w układzie współrzędnych w górę, tylko rosną w dół. I Y center mniejszy od block bounds bottom, czyli nasza piłka jeszcze nie przeleciała takiego bloku, czy nie przeleciała za ten blok. No to po pierwsze block remove, czyli usuwamy blok z kodu H T M L-owego. Ball direction X zmieniamy na przeciwną I jeszcze chcemy się pozbyć tego bloku z tablicy tego GameBlocks. Jak to zrobić? Jak się pozbyć elementu z takiej tablicy? Użyjemy sobie funkcji slice i funkcji concat. GameBlocks, slice. I co nam daje slice? Slice da nam wycinek naszej tablicy od indeksu do indeksu, nie włączając tego indeksu ostatniego. Czyli jeżeli mielibyśmy tablicę, w której są trzy elementy, wpisujemy tutaj zero i jeden, to zostanie nam tylko element o indeksie zero. Ten element z indeksem końca nie jest włączany do tablicy. Dalej concat, czyli łączenie dwóch tablic, GameBlocks, no i slice od indeks plus jeden do końca tablicy. Tutaj jeszcze w informacji o slice: if start is greater than index range of the sequence, an empty array is returned, czyli nie martwimy się ten, że ten indeks może wystawać za koniec tablicy, jeżeli ten indeks to jest na przykład ostatni element w tablicy, bo wtedy to nam zwróci pustą tablicę i coś połączy się z pustą tablicą, co jest zupełnie ok. No i jeżeli to się wszystko zadzieje, to koniec, bo nie ma sensu sprawdzać pozostałych warunków, bo nasz blok został usunięty. To od razu sobie zaimplementujmy logikę, jak jest uderzenie z lewej strony. Zmieniamy right na left. Zmieniamy znak right, czyli teraz leci z lewej strony. Bounce right większy niż bounce right. Reszta zostaje bez zmian. No to jeszcze, jeszcze sprawdzenie góra-dół, co będzie dosyć podobne. To może tak, zacznijmy sobie od x center. X center ma być większe niż block bounce left i x center ma być mniejsze niż block bounce right, czyli ma być między lewym a prawym, lewą a prawą krawędzią naszego bloku. No i tutaj bounce bottom. Dół ma być powyżej topu, powyżej w sensie znaku, tak naprawdę na planszy to jest poniżej, a top ma być powyżej topu, czyli znak w tę stronę. Tutaj będzie zmiana kierunku Y. I ostatni warunek, jeżeli lecimy z której strony? Z tu mamy bottom, tu mamy top, czyli piłka, góra piłki jest poniżej dołu, czyli lecimy z dołu do góry. I tutaj mamy bounce bottom jest większy niż block bounce bottom. Reszta zostaje bez zmian, przy czym możemy się tutaj pozbyć tego returna.
No i jak już mamy wszystkie takie bloki pozbijane, no to jeszcze może tutaj warto by było sprawdzić GameBlocks length. Jeżeli jest równa zero, no to mamy game over, gra skończona. No i może tutaj dodajmy true, czyli że to będzie wygrana. Tutaj damy sobie victory, if victory, alert victory, else alert game over. Dobra, zobaczmy, czy to działa. O, piłka nam czyści po prostu cały, całą planszę dosyć efektywnie. No to spróbujmy się przyjrzeć, gdzie mamy błąd. No i błąd jest tutaj, jeżeli top jest mniejszy od block bounds bottom, czyli góra piłki jest powyżej dołu, tak, bo tutaj mamy znak mniejszości, czyli jest wyżej niż dół takiego bloku, no to wtedy ten blok ma być zbity. No i nasz arkanoid działa. Warto by było, no akurat mamy game over, jakoś niefortunnie się odbiło. Warto by było jeszcze sprawdzić, czy, czy ten warunek brzegowy końca gry jest spełniony, czyli czy faktycznie pokaże nam się victory, jeżeli zbijemy wszystkie te kwadraty. No ale to zostawiam Wam już do zabawy. Jeżeli udało Wam się zaimplementować całą grę, jeżeli udało Wam się przejść przez te kilka filmów, możecie się pobawić, możecie sobie pograć. Możecie spróbować zmienić rozmiar takiego okna i zobaczyć, co się dzieje. Możecie spróbować wyeliminować błędy albo dodać jakieś kilka poziomów i tak naprawdę macie pełnoprawną, prostą, bo prostą, ale grę. Czy to w formie jakiegoś prostego projektu na studia. Mi się kiedyś zdarzyło na studiach programować podobne rzeczy, żeby zaliczyć ten przedmiot. Nazywał się chyba aplikacje sieciowe, coś takiego. Więc jeżeli macie podobny przedmiot, czy jakieś programowanie aplikacji internetowych, i to jest, zwłaszcza jeżeli to jest pierwszy rok i musicie pokazać, że potraficie JavaScript, to wydaje mi się, że taki projekt, taki mikroprojekt to jest dobra, dobra zabawa, a sam projekt zajmuje sto czterdzieści cztery linijki w JavaScriptie, więc wydaje mi się, że ręce się nie zmęczą, a wiedzy nabytej przy tworzeniu tego jest co niemiara. Dalej, co dalej, jeszcze nie wiem, ale na pewno spróbujemy coś ciekawego do zrobienia znaleźć. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach.